Hej, dziś z tej strony Tomusz.pl i dzisiaj sobie płyniemy po wodzie. Zaraz wam pokażę czemu. Ponieważ chcę na tej łodzi z mapy Hover Race, no, gdzie jestem ja z jakimś gościem, pobić mój osobisty rekord, który to jest 1000 coś, ale sam. Dobra, powrót. Fajna kamera. Film to jest z serii Pogrywamy w KoGaMa. Już wam zobaczycie, jak będzie się nazywał. A, 245, dawaj. No, ta motoróweczka 245. Ja niczego nie widzę, skąd powróciłem. Okej. A tyłem? 200. 221. 2. Coś się ścięło. Dobra, dajemy, dajemy, dajemy. Niechcący odjąłem klawisz. No i 224 był. No widzicie teraz. 229. 200, 230. Czyli tak podwyższa się i spada. Dobra, odrodzimy się. Dobra, tu napis KoGaMa.
Jak się odwracało widok? Escape. Nie. G. KoGaMa. Dobra. A tak. A, no cofaj się, głupi ludzik. Dobra, mamy Kogamę piękną. No to ja się z wami żegnam. 245 i 230. 230 tyłem, a 245 przodem. 15 różnicy. Nie wiem, czy to będzie, lecz zobaczymy. No to się z wami żegnam. Pa, pa.